Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek związany z moviestarplanet. Jakiś czas temu napisaliście do mnie, że w kioskach jest dostępna gazeta z M S P, także wybrałam się, kupiłam ją i zobaczymy, co my tutaj w środku mamy. Widzę, że możemy dostać jakiś skuter, kask, pieniądze, Starcoinsy, także zobaczymy. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, to zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy. I zaczynamy!
Witam z bliska i zapraszam do oglądania razem ze mną gazetki z moviestarplanet. Zanim gazetka, chciałam Wam pokazać moje uszka, które miałam na początku tego odcinka. E, dajcie znać, jak Wam się podobają. Są to moje ulubione uszy. Nie, nie, nie był to prezent dołączony do gazetki, a szkoda. Jeżeli chodzi o prezenty, mamy tutaj informację, że będzie tysiąc Starcoins na zakupy. Skuter, kask, bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o gazetę, gazeta kosztowała osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to numer czwarty, dostępny od dwudziestego pierwszego marca do osiemnastego kwietnia. No i dajcie mi znać w komentarzach, czy kupujecie tą gazetkę, czy kiedyś kupiliście, jak to u Was wygląda. Jeżeli chodzi o okładkę, mamy logo moviestarplanet, mamy postać z M S P, no i jakieś rzeczy o gwiazdach też widzę, tutaj będą się znajdowały, więc przechodzimy do zawartości. Oczywiście gazetka, słuchajcie, była zafoliowana. Ja
Uwaga! Proszę bardzo, dostałam! Super, super! Wybierz kolory. Mm, czy ja mogę tu kolory wybierać? Aha. Nie, zostawimy te, które tu są. Te mi się podobają. Tak zostawimy. Fajne są. Gotowe. Jupi! Zakręcę jeszcze kółkiem, żeby hajs przyszedł. Co się trafi? Co się trafi? pięćdziesiąt i dwadzieścia. <laughs> I kolejne. To jest pięćdziesiąt i pięć. Brawo, brawo, wygrał pan termos z kawą. Jeszcze prezencik. A co?
Przekręcamy na kolejną stronę i mamy tutaj rzeczy na topie, eko jest trendy, tutaj o informacje o celebrytach. No myślę, że jakoś bardzo nas to w tym momencie nie interesuje, więc po prostu przejdziemy sobie do kolejnej strony, a na kolejnej stronie znajdują się film i muza nie przegap. Czy to chyba jakieś premiery, tak mi się wydaje, ponieważ Piękna i Bestia się pojawiło w kinach. Dajcie znać, czy oglądaliście, ja jestem ciekawa, może się wybiorę, kto wie, kto wie. Następnie muzyka, nowe płyty, mhm, mhm, do posłuchania. Przechodzimy dalej. Słuchajcie, jesteśmy na ósmej stronie, a jeszcze nic o moviestarplanet nie było. To jest dla mnie troszkę dziwne, no ale cóż. Wieści z galaktyki, czyli tutaj wieści o gwiazdach. Tak sobie przypominam, że jak ja kupowałam różne gazetki, Fan Club chyba to się kiedyś nazywało, czy to Brawo, to właśnie bardzo dużo było informacji o różnych celebrytach, o gwiazdach i tak dalej. U, uwaga! Dziesiąta strona, jest to strona w końcu związana z moviestarplanet i mamy tutaj komiks o nazwie Ładne Kwiatki. E, także tutaj bardzo fajnie, że pojawiły się jakieś postacie z M S P. Całkiem ciekawie to wygląda, ale widzę, że tutaj jest koniec, więc ten komiks jest tylko na dwie strony, więc moim zdaniem jest to, e, dość krótko. Następnie zielona moda. E, i tutaj mamy stylizację różnych gwiazd i tutaj na przykład, e, na postaci z moviestarplanet jest taka sukienka, którą ma podobną Rihanna, o podobnej formie.
W sumie moim zdaniem to byłby taki fajny pomysł, żeby inspirować się stylizacjami gwiazd i robić swoje własne stylizacje na M S P. Myślicie, że to jest fajny pomysł na odcinek? Czy zrobić coś takiego, że wziąć zdjęcie jakiejś gwiazdy i spróbować otworzyć jej stylizację na M S P? Dajcie znać w komentarzu, bo w sumie wydaje mi się, że jest to całkiem spoko pomysł. Następnie, słuchajcie, mamy wiosna na talerzu, czyli coś do jedzenia. Jak wiecie, jak mnie znacie, jestem mega fanką jedzenia, a teraz troszeczkę zmieniam swój tryb odżywiania. E, także tutaj jakieś sałateczki wiosenne, no jak najbardziej myślę, że mogłabym skorzystać z takich przepisów. Tutaj sałatka z kurczakiem, kiełkami, kuskus z rzodkiewką, sałatka grecka, wiadomo, znana. Powiem Wam, że trochę nie lubię zbytnio gotować, ale jeśli to jest jakieś proste, to dlaczego by nie? Można spróbować. Dobrze, następnie gwiazdy, gwiazdy kiedyś i dziś, ok, czyli tutaj pewnie można dopasować kto jest kto. Patrzcie, Justin Bieber za młodu, o i tutaj go na dole od razu widzę, widzicie? No, zmiana dość duża, ale tak jak widzimy, tak naprawdę te osoby się zbytnio nie pozmieniały, na przykład F i N, e, także no dość proste to jest do rozpoznania. Tutaj widzę jakieś plakaty, jednak są to plakaty gwiazd. O, patrzcie, mamy Emmę Watson. Emma Watson zawsze będzie mi się z Harrym Potterem kojarzyła, dajcie znać, czy Wam. W ogóle bardzo fajna aktorka, lubię, lubię. E, następnie, aha, to jest y, tył plakatu Gigi. E, i tutaj jakaś walentynka, słuchajcie, to był jakiś konkurs w poprzednim numerze, z tego co widzę, tutaj jest taka informacja. I tutaj są prace różnych uczestników walentynkowe. W sumie fajnie byłoby, gdyby to mogły być na przykład prace y, zrobione na M S P, a nie tylko rysowane. No ale cóż, zobaczymy. Tutaj, słuchajcie, dalej coś z gwiazdami związanego, ale jest forum M S P. Tutaj, jak widzimy, mamy porobione screenshoty z właśnie M S P. Widzę jakieś śmieszne filmiki, pewnie ze zwierzętami. O, York, psy Yorki, super, super. I jeże, jeżyki to śmieszne zwierzaki, co? E, tutaj właśnie jakieś klipy i tak dalej. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, do kolejnej strony. Wow, wiosenny look. No to jest coś, na co czekałam. Właśnie spodziewałam się w tej gazetce, że będą może jakieś looki czy coś w tym stylu. E, no i mam. I tutaj, słuchajcie, jest look inspirowany wiosną, na powitanie wiosny, także powiem Wam, że naprawdę jest fajnie zielono, aczkolwiek spodziewałabym się może czegoś bardziej kolorowego, ale jeżeli chodzi o zielone stylizacje, to dajcie znać, która Wam się najbardziej podoba. Ja myślę, że mi się najbardziej podoba ta. Tutaj ta kurtka, bomberka, o, te spodnie też mam, super, tutaj te butki też pasują, także bardzo, bardzo fajnie, przyjrzyjcie się temu lookowi, spoko jest. Tak patrzę sobie, jeszcze ten mi się podoba. W sumie to jest ta sama kurteczka, tylko w innym kolorze. Dajcie znać, gdzie tą kurtkę znaleźć, bo kurczę, jej nie mam, ale jest bardzo fajna. Te włosy mam, tylko w innej odsłonie kolorystycznej, te spodnie też mam, tylko w innych kolorach, super. Tylko ten kolczyk bym wywaliła, bo nie jestem fanką takich kolczyków. E, także looki myślę dość ciekawe. Tutaj chłopak nam się znalazł jeden, chyba tylko jeden chłopak zrobił look wiosenny. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, do kolejnej strony, także tutaj oceniam tą stronę jak najbardziej na plus, to mi się podoba. Tutaj też nazwy użytkowników są podane, to jest spoko pomysł, słuchajcie.
Dalej mamy Eko Biżu, ogłaszamy nowy konkurs. Tutaj jakiś konkurs właśnie coś tam związany z gazetą. O, i mamy jakiś quiz, test. Ja bardzo lubię testy, także może przybliżę. I zrobimy sobie teścik. Pierwsze pytanie. Będę zaznaczała, mam tutaj długopis. Jesteś bardzo zła na koleżanki, jak reagujesz? A. Krzyczę, że są beznadziejne i już ich nie lubię. Przestaję się do nich odzywać, poczekam. Spokojnie wyjaśniam całą sytuację. Myślę, że jakbym była zła, to albo bym się przestała odzywać, albo spokojnie wyjaśnię sytuację. Chyba bym jakiś kontakt pewnie zerwała, coś takiego. Pytanie numer dwa. Podczas seansu w kinie nagle dzwoni twój telefon. Co robisz? Odbieram, rozmawiam, muszę być w kontakcie z ludźmi, prawda? B. Udaję, że to nie mój, a gdy zamilknie, dyskretnie go wyłączam. Szybko wyłączam, przepraszam sąsiadów. Na pewno szybko bym wyłączyła, bo to trochę przypałowa akcja, słuchajcie, na pewno w kinie bym nie rozmawiała. E, numer trzy. Kiedy na przerwie żujesz gumę, podchodzi do ciebie wychowawczyni. I rozmowa z nauczycielką nie przeszkadza mi w robieniu wielkich balonów, to na pewno nie. Trzymam gumę, ale staram się żuć dyskretnie. C. Szybko rzucam gumę do kosza, a potem rozmawiam z nauczycielką. Pewnie bym wyrzuciła gumę, jeśli byłby jakiś kosz w pobliżu. E, numer cztery. O czym mówi takie ułożenie sztućców na talerzu po posiłku? Skończyłam, e, to było niesmaczne, robię przerwę. Jakbym skończyła, to by były tutaj dwa obok siebie, e, więc robię przerwę, to znaczy, że jeszcze nie jest skończone. Dobra, następnie. Zastanawiasz się, jak ubrać się na imieniny do cioci, w końcu wybierasz najmodniejsze porwane dżinsy i nowy t-shirt. No, w porwanych dżinsach za bardzo nie chodzę. Absolutnie krótką sukienkę mini, elegancką bluzkę i spódnicę. Jakoś to wytrzymam. Zazwyczaj pewnie na luzie bym się ubrała, ale zaznaczę to eleganckie, bo słuchajcie, tutaj miniuwa mi nie pasuje, porwane dżinsy tu nie chodzę, więc tak średnio. E, następnie, słuchajcie, jesteś na imprezie urodzinowej koleżanki, nic ci się tu nie podoba, jedzenie, muzyka, inni goście, co robisz? Głośno narzekam, proszę koleżankę, żeby coś z tym zrobiła. Szeptem komentuję to z innymi, nic nie mówię, przecież ktoś się napracował, żeby to wszystko przygotować. E, jakby mi się na przykład muzyka nie podobała, to bym się zapytała, czy mogę jakąś inną puścić, czy coś, ale raczej bym pewnie nic nie mówiła w takiej sytuacji, jak mam tutaj wybrać. I słuchajcie, tutaj, jeżeli chodzi o wynik, musi być najwięcej jakichś tam odpowiedzi. U mnie tak patrzę, najwięcej jest odpowiedzi C, tylko jedna była B, choć też się w sumie nad tą B, nad tą C zastanawiałam, no ale dobra. Więc jeżeli chodzi o odpowiedź C, przybliżmy. Jesteś prawdziwą lady, wiesz jak zachować się w każdej sytuacji, umiesz ubrać się stosownie do okazji, świetnie poradziłabyś sobie w dyplomacji, gdzie dobre maniery są bardzo ważne. Uhuhu! Okej, przechodzimy do kolejnej stronki, zobaczymy, co tutaj mamy. Słuchajcie, coś o podróżach dookoła świata. Kocham podróże. Meksyk. W Meksyku nie byłam. Nawet tak szczerze bardzo się o nim nie dowiadywałam, także myślę, że na pewno sobie poczytam. Kuchnia meksykańska, spoko loko, pasuje mi. Czaszki. O, w Simsach były te czaszki meksykańskie, słuchajcie, było, było. I chihuahua pieski, uwielbiam je, bardzo fajne.
I tutaj mamy, słuchajcie, sportowa wiosna, zagadki. Robimy zagadki, bardzo, bardzo lubię zagadki. Przybliżmy do pierwszej zagadki. E, pierwsza zagadka. Na obrazku ukryły się rzeczy, które tu nie pasują, widzisz je. Więc mamy tutaj właśnie taki sportowy styl. Co tu nie pasuje? Na pewno tutaj y, kula dis diskotekowa, <laughs> chciałam powiedzieć disco, kula disco nie pasuje, tutaj toaletka też nie pasuje. E, I to mi też pewnie nie pasuje, taki coś mikser, blender i w sumie te pudełka też takie średnio sportowe. E, następnie, może tutaj przybliżę, co za widok. Oryginał. E, dwa widoki za oknem różnią się od oryginału. Znajdziesz je. Dobra, no to słuchajcie, ja tak proponuję, żeby przyjrzeć się właśnie bliżej. Jeżeli chodzi o to, mamy tutaj takie puste przerwy. E, może coś z tą gałązką zobaczmy. Na wszystkiej gałązce. O, patrzcie, tutaj nie ma, więc to na pewno się różni. E, tutaj, tak jak patrzę na tło, wszędzie jest tak samo, na środku nic nie dodali. E, tutaj te cienie też się tak samo wyglądają. Może coś tutaj w dolnej linii, tak popatrzmy. O, tutaj zobaczcie, jest inaczej i tutaj jest inaczej, także to zaznaczamy. E, mamy tutaj już znalezione i następny, słuchajcie, quiz. Który cień pasuje do kolorowego obrazka i tutaj patrzymy, może powiem od razu, który nie pasuje. Tutaj jest za krótka parasolka, więc to na pewno nie. Jeżeli chodzi o następne, tutaj jest taki patyk, tutaj jego nie ma, to też nie. Kolejne tutaj są, słuchajcie, na środku jest ta barierka, to też nie, także tutaj między tema dwiema, a tutaj jest tak po skosie zrobione i tutaj nie jest taki, o patrzcie, tu nie jest spiczaste, to to nam nie będzie pasowało, czyli to. Widzicie, tutaj powinno być coś takiego, tak jak tu, więc ten będzie pasował. Zagadkowe cyferki, o ja lubię takie cyferkowe rzeczy, czyli tak, yy, dziesięć podzielić na ile to będzie dwa, to będzie pół, na pięć, dwanaście podzielić na sześć, ok, to tutaj będzie pięć. Jakie pięć? Tu powinno być siedem, jak ja tutaj zaczęłam dodawać, bo tu widziałam plus plus, ale fail! To będzie siódemeczka, to będzie siedem plus trzy, to jest dziesięć, trzy razy cztery, dwanaście, gitara, siema, bardzo dobrze mi to poszło, w końcu maturę z matmy się zdało, bardzo dobrze. Tutaj czy to całość, ja tak się schylę, mam nadzieję, że będzie się, o może to, słuchajcie, przybliżę, jeszcze sobie to rozwiążemy, lubię takie rzeczy. I tutaj musimy ułożyć części obrazka tak, by zobaczyć cały kiosk. Dobra, zapisz właściwe ułożenie, więc pierwsze to będzie self check-in, to będzie H. Następnie będzie coś z tym, o, tu będzie in, czyli D. Kolejne to może nawet po napisie jest cyky, będzie cyky, kreska, E, cyky, dobra, B. Ok, to tutaj będzie końcóweczka, czyli C, bo tutaj ten napis, no nie, tutaj w tym miejscu. Tu, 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 tutaj będzie L, F, dobra, A.
Pod A będzie... Hy, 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 co tu będzie? O G zapomniałam, kochani! To tutaj G wstawiam, zobaczcie. Czyli jedno nam puste zostanie, dobra. To było D, a to jest A, tak jakoś dziwnie te A napisałam. Piesku, nie wolno do mnie wchodzić, ja nagrywam. Chciałam psa wygonić i zostało mi, słuchajcie, po A yy, takie puste, żeby było, czyli E i F. Dobra, to tutaj jak coś, to jest puste pole, bo tu powinno G się znaleźć w środku. I z tego, co widzimy, jest tutaj z tyłu rozwiązanie, ale widzę, że ja to źle zrobiłam, bo ja robiłam od góry. A tutaj oni od dołu napisali. No nie, to by się zgadzało. Cóż się kryje na następnej stronie, tego jeszcze nie widziałam. Wow, pokaż się z profilu. Uwaga, nasza ekipa wciąż przegląda profile użytkowników M S P w poszukiwaniu ciekawych, szalonych pomysłów, ale fajnie, zobaczcie, tutaj można zobaczyć różne osóbki. Chciałabym kiedyś być w tej gazetce, fajnie by było. <laughs> Hihi. I słuchajcie, ostatnia strona to horoskop. Przybliżamy. Jaki macie znak zodiaku? Dajcie znać oczywiście w komentarzach. Ja jestem barankiem, mam urodziny drugiego kwietnia, czyli już tą niedzielę, więc przeczytajmy. We wszystkim zachowaj umiar, szczególnie w stosowaniu diety. Hehe, ja teraz na diecie jestem. Nie no, po prostu zdrowiej się odżywiam. I ćwiczeniach. On i tak bardzo Cię lubi, a Ty głodząc się narażasz na problemy zdrowotne. Twoje wielkie szczęście pomoże Ci uniknąć kłopotów w szkole i czas przestać się obrażać na rodzeństwa. Uhuhu. I tutaj, słuchajcie, mamy kolejną stronę. Nie przegap. I to jest kolejny odcinek od dziewiętnastego, kolejny odcinek, kolejny numer gazetki od dziewiętnastego kwietnia. Patrzcie, jak to się nazywa? Buni czy Boni? Jak to się czyta? Taki pisklak i on później taki król. O, ale fajne, świet, świetne to jest. Bardzo chciałabym mieć coś takiego, także super. Jeszcze hajs na zakupy, a następnie jest reklama kolejnej gazetki, także napiszcie w komciu, czy Wam się ta gazetka podobała.
Więc jeśli chodzi o gazetkę, czas na małe podsumowanie. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co Wy o niej myślicie. Jeśli chodzi o mnie, ja myślałam, że więcej rzeczy będzie tutaj związanych z moviestarplanet. Tak naprawdę nie jest tutaj zbyt dużo związanych rzeczy z M S P, ale bardzo fajną opcją są te prezenty. Dajcie znać, jeżeli kupujecie tą gazetkę, jakie prezenty tu się wcześniej e, trafiały. I co? Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Kolejny odcinek z moviestarplanet będzie już taki normalny, na komputerze nagrany, także kciuki w górę poproszę. Kolejny odcinek będzie w sumie urodzinowy, bo stawię go w weekend w moje urodzinki, więc tutaj już taka mała zapowiedź, co możecie się spodziewać w kolejnym odcinku. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do zasubskrybowania kanału. Taki właśnie prezencik urodzinowy dla mnie będzie fajnie i wtedy nie ominiecie żadnego mojego filmiku nowego. No i łapki w górę, jeżeli się podobało, są mile widziane. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buźka, buźka. Pa, pa!